Witam wszystkich. Chciałem troszkę opowiedzieć o turbinach w silnikach T D I. Tu akurat mam dwie turbiny z silnika dwa i pół T D I. Problemy z mocą. Tu akurat y, nawet już z mocą to mało powiedziane. Tutaj jest ta turbina jest w ogóle zatarta. Tutaj łopatki, łopatki są sztywne. Nie obracają się, zatarta. No, powodów może być kilka, ale nie będziemy tu ten temat rozwijać. Ale chciałem pokazać inne tu problemy tych turbin, bo najczęściej szukamy no, tych czystszych i łatwiejszych tematów, czyli nieszczęsne zaworki N siedemdziesiąt pięć, które sterują, no co, sterują przede wszystkim o tymi, tymi membrankami. Tymi mem-, membrankami, które są tu przy turbinkach. I nie będziemy tu mówić o, o tych y, turbinach ze zmienną geometrią, gdzie, gdzie jest regulacja tam powiedzmy łopatek, tylko o tych prostszych turbinach powiemy. No i szukamy tu najczęściej problemu z mocą, czy z jakimiś tam trybami awaryjnymi, bo właśnie tryby awaryjne w T D I-kach się pojawiają, kiedy jest za duże ciśnienie lub za małe ciśnienie w kolektorze ssącym. Czyli no jakiś problem z turbiną, powiedzmy. Ale to nie, nie tylko o turbinę chodzi. Może być yy, wadliwa praca tych zaworków N siedemdziesiąt pięć, albo źle podłączone, albo o tak jak tu te wężyki poprzerywane, poprzecierane, popękane i są nieszczelne. Wtedy jak są nieszczelne, to też są, no wiadomo, problemy. To, to nie pracuje. I tutaj yy, te turbiny mają takie dźwigienki, które są popychane tym siłowniczkiem. Te dźwigienki to nic innego jak takie odprężniki. Jak za duże ciśnienie się pojawia w kolektorze ssącym, w kolektorze ssącym. A skąd on wie? O właśnie, skąd komputer wie, bo to jednak komputer tym zaworkiem N siedemdziesiąt pięć steruje. To skąd komputer wie, że tutaj jest za duże, no czy za małe ciśnienie?
Jest tak zwany czujnik doładowania lub y, przy w niektórych, no, dwa i pół T D I na przykład, niektóre mają taki wężyk podciągnięty do sterownika, w którym jest yy, i z tego wężyka sterownik wie, jakie jest ciśnienie w kolektorze ssącym czy w intercoolerze. No, to tak najprościej mówiąc. No, ale teraz powiem tak po chłopsku o tych przy-, usterkach. Tutaj ta turbina nie miała prawa dobrze chodzić, pomimo że się, no, że się kręci, powiedzmy też nie brała oleju, ale proszę. Nieraz jest to całkowicie zatrzymane, to w ogóle ta turbina pracuje źle, bo jak się zatrzyma w miejscu, a najczęściej się zatrzyma w miejscu, kiedy, kiedy ta, ten otwór, który przepuszcza, odpręża, czyli zmniejsza ciśnienie przy dużych obrotach turbiny, i jeżeli to jest zamknięte, to turbina daje za duże ciśnienie, pojawia się tryb awaryjny. Tak. No i wtedy to jest całkowicie najczęściej zatrzymane przy zamkniętym. No jeżeli by było całkowicie za-, zatrzymane przy otwartym, to znowu mocy nie będzie. Turbina zamiast sprężać do kolektora ssącego, będzie ładowała do wydechu z powrotem. No ale to się bardzo rzadko zdarza. Najczęściej jest to zamknięte i za duże ciśnienie daje turbina. No tu jest jeszcze coś innego, jakieś tam mechaniczne uszkodzenie, bo w środku, bo niby tu na ośce nie jest to zatrzymane. O, ośka sobie pracuje luźno, no ale no nie otwiera się, coś tam jest w środku nie tak, trzeba rozbierać. Tu znowu wszystko pracuje fajnie. O, słychać nawet jak zamyka zaworek, taka klapka. Pięknie sobie to pracuje, ale problem był inny. Pokażę, tylko nie wiem, bo to tak jedną ręką będzie ciężko. E, tutaj są te wyciągnięte obydwa, e, obydwa, moment, obydwa podciśnienia, zaworki podciśnieniowe, membranki. I teraz zobaczmy, i to na sa-, na samochodzie ciężko naprawdę by było ustalić, ale teraz, że to jest wyciągnięte, to będzie ładnie to widać. Niby obydwie działają, są szczelne. Jakbyśmy tam podciągnęli ustami czy coś, no to nic nie, nie czuć żadnej nieszczelności. No wiadomo, tu potrzebuję więcej, tu nic ustami nie zrobimy. To trzeba niestety dać wyższe ciśnienie. Ja tu pokażę. Tu się wtłocz, wtłacza. O. No i tu tak niewielkim ciśnieniem, żeby nie było w sprężarce osiem barów, bo można uszkodzić membranę. O, ale widać, że ten chodzi, ten chodzi prawidłowo. Natomiast ten, zobaczmy, co on wyrabia. Też niby jest szczelny. Moglibyśmy sobie sprawdzić. No szczelny, szczelny. Wypycha i zostaje. I teraz tak popatrzmy, bardzo pomalutku, bardzo pomalutku wraca. Albo tam się napchało brudów tutaj, jakiś tam spalin powiedzmy z turbiny czy oleju. No w każdym razie membrana nie chodzi. Co z tego, że on jest szczelny? O i nawet jak go tak podciągniemy, to wszystko ładnie pracuje, ale jak dostanie ciśnienia, o, anemicznie wraca. No i już turbina nie będzie pracowała prawidłowo. Także takie usterki tutaj yy, można spotkać w tych turbinkach. Także często szukamy coś w zaworkach, chcemy sobie <laughs> czysto coś naprawić, ale grube przyczyny złej pracy turbin mogą być tutaj. Tu akurat pokazałem takie dwie sprawy, ale naprawdę bardzo dużo różnych dziwnych przypadków potrafi się zdarzyć, także wszystko trzeba dobrze poprzeglądać, szczególnie jak mamy coś przy wyciągnięciu głowicy, mamy coś na wierzchu, bo wiemy, że w T D I-kach nie jest fajnie, naprawdę jest nieprzyjemna robota, jest to nie, nie do końca przemyślane i wyciągnięcie turbiny w T D I-ku nie jest to przyjemna sprawa, szczególnie, szczególnie jak te nieszczęsne tutaj śrubki, nie dość, że do nich ciężkie dojście jest, O, tutaj. Nie dość, że do nich jest ciężkie dojście na samochodzie, no fatalnie ciężkie. O, do tych. To jeszcze są z takich materiałów, ja bym powiedział tandetnych. Bo nie powiem, odkręcać się odkręcają, ale łebki bardzo łatwo się objeżdżają. Z dwunastki się robi jedenastka, z trzynastki dwunastka. To jest bardzo feler, felerne, no, yy, no felerne dojście, no, co będziemy tutaj mówić. Także Volkswagen mógłby się trochę postarać i coś to wymyśleć, żeby to lepiej było, bo lepiej by, żeby lepiej było dla mechanika, bo yy, jak już jest to wszystko w samochodzie, tak jak w T cztery na przykład, to bardzo źle się turbinę wyciąga, a wiemy, że te turbiny wieczne nie są i że po regeneracji, <laughs> po pie-, do pierwszej regeneracji jest dobrze, a po pierwszej regeneracji trzeba dość często, yy, zaglądać do tej turbiny. Także dziękuję wszystkim za uwagę. Dziękuję i pozdrawiam wszystkich.